Witam w kolejnym odcinku na kanale Akademia Wygrywania. Dzisiaj będziemy typowali ligi weekendowe, także zaczniemy od meczu Stal Mielec Wisła Płock i tu gramy, że Wisła Płock wygra lub zremisuje po kursie 1,40. Legia Warszawa Pogoń Szczecin, tu gramy, że będzie powyżej 2,5 goli w meczu po kursie 1,87. Kolejne spotkanie to Cracovia Lech Poznań. Gramy z podpórką, że wygra to Lech i kurs mamy już 3,56, także taki kurs nam w zupełności wystarczy. Gramy to za stówkę i do wygrania mamy 313 zł. Kolejnym kuponem, jaki zagramy, to będzie już Premier League i tu również wrzucimy 3 typy na kupon. Aston Villa gra 2 mecze w przeciągu 3 dni, także naprawdę sporo. Leeds tak samo. Arsenal jeszcze gra w Lidze Europy, także dzieje się. Chelsea, Manchester United. Wczoraj United naprawdę sobie poradzili. No i myślę, że tu możemy zagrać również powyżej 2,5 goli w meczu. Nottingham Liverpool. No i Nottingham jest najgorszą drużyną w Premier League. Nic im nie idzie, totalnie nic. Ja to bym po prostu zagrał, że będzie powyżej 1,5 gola dla Liverpoolu. Kurs jest tylko 1,30, ale to jest taki typ, który wejść powinien bez problemu. Można zagrać 2,5, ale czy Liverpool strzeli 2,5 gole? Z takim przeciwnikiem powinni, ale mogą wyjść z gorszym składem, także zagramy 1,30, czyli 1,5 gola w meczu. I kolejnym spotkaniem, już ostatnim, Aston Villa Brentford i tu zagramy, że Brentford gola strzeli po kursie 1,37. Nieco niższy kurs niż w Ekstraklasie, ale również atrakcyjny i za stówkę mam do wygrania 279 zł. No to czas teraz na La Ligę i będziemy typowali już La Ligę. Real Madryt Sevilla, tu gramy czystą wygraną Realu. Real Betis Atletico Madryt i tutaj zagramy, że spotkanie wygra Atletico Madryt. No i musicie obstawić to na fuksiarzu, ponieważ jeżeli Atletico będzie prowadziło dwoma golami, to już po tym kursie macie wygrany mecz. I czy oni to do 30 minuty strzelą? Jeżeli strzelą do 30 minuty, to już w 30 minucie macie ten zakład wygrany. Ostatnim spotkaniem FC Barcelona z Atletico Bilbao. Barcelona musi wygrać dwa mecze, także dadzą z siebie wszystko, mam taką nadzieję. Chociaż Xavi powinien zrobić tak, żeby dali sobie radę. I przechodzimy już teraz do Ligi Francuskiej. Ajaccio, PSG i PSG sobie radzi dobrze. Ostatnio wypadła z tego transu strzelania dużej ilości goli, ale z takim przeciwnikiem jak Ajaccio myślę, że powinni trafiać i kurs na 2,5 gola ze strony PSG to 2,17, więc warto dodać taki właśnie typ na swój kupon. I Montpellier, Lyon i tu gramy, że Lyon wygra spotkanie po kursie 1,83 i kurs 3,97, do wygrania prawie 350 zł. I już jesteśmy w spotkaniu Fiorentina-Inter i tu gramy wygraną Interu.
Udinese Torino i tu zagramy, że wygra Udinese i to po prostu też dwa typy, kurs 4,10, także to wrzucamy na kupon. Do wygrania 361 zł. I ostatnią ligą, jaką będziemy typować, to Bundesliga i Hoffenheim z Bayernem. Tu gramy czysto wygraną Bayernu, Freiburg, Werder, Brema. Tu zagramy, że Werder wygra lub zremisuje. I tu gramy również, że Frankfurt sobie poradzi z podpórką, oczywiście z remisem, bo kurs 1,63. I w Bundeslidze chyba wyszedł najwyższy kurs, bo aż 4,52, co daje nam prawie 400 zł zysku. I to by było na tyle. Widzimy się za tydzień, jeżeli chodzi o tą serię z podsumowaniem. Zagraliśmy łącznie za 500 zł, obstawiliśmy 5 lig, więc myślę, że coś trafić powinniśmy, a bardziej chodzi mi o to, że powinniśmy tyle trafić, żeby nie dość, że się zwróci, to jeszcze wyjdziemy kilkaset złotych na plus.